Facetka z biologii postawiła mi tróję, rozumiesz? Całą noc się uczyłam, ona postawiła.
A co wy takie pozasłaniane? To nie jest klasztor.
Polski system edukacji jest bliski ideału. Jedyną wadą jestem ja.
Chciałam powiedzieć, że ta praca klasowa stanowi 0% waszej oceny na półrocze.
Mi się ten program nie podoba. Będę was uczył inaczej. I nie obchodzi mnie, że mnie wyrzucą. I tak mam odłożone.
Dlatego uważam, że moja metoda jest lepsza.
Masz rację. Masz, skubańcu, rację.
Zresztą po takich studiach, z takim doświadczeniem, na pewno szybko znajdę nową posadę.
Lecz zaklinam, niech żywi nie tracą nadziei i przed narodem niosą oświaty kaganiec. Jak ja teraz przed wami, choć nie starcza mi sił często i nie zasługuję na was.
A ponieważ nie wyrobiliśmy się z tematami na godzinie wychowawczej, to zamiast polskiego będzie godzina wychowawcza.
A co ty tutaj masz, Jasiu? W co ty grasz? To jest ten nowy Samsung? Skąd masz?
Z plusa.
Ty, z tej oferty nowej 72 GB i 5G?
No tak.
No to już, dawaj hotspota całej klasie, no niech też sobie pograją.
W wakacje wyremontowaliśmy salę gimnastyczną i możecie w niej ćwiczyć.
Zaczynam karierę jako nauczyciel, a skończę jako nie wiadomo kto. Nie mogę się doczekać awansu.
Zawsze marzyłem o byciu nauczycielem.
Cieszę się!
Nie lubię cię. Uwziąłem się na ciebie i czego byś nie robił, będziesz miał słabe oceny. I mówię ci to prosto w twarz.
Nie, siadaj, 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 siadaj. Dyktuj mi, ja zapiszę, panie.
Ale jestem spełniony!
A co to za spanie? Taki niebezpieczny dla kręgosłupa sposób. Śpij, Janiuku.
Przecież nie musicie dawać przykładu młodszym.
Jesteś jego adwokatem, broń go!
Oczywiście, że pani lepiej wie, jak uczyć pani syna. I to mimo, że nie skończyła pani żadnej szkoły.
Przepraszam, ale nie tak się uczyliśmy rozwiązywać te zadanie.
Nieważna metoda, ważny jest wynik.
Chłoniecie wiedzę jak ta gąbka, którą zaraz ja pójdę zmoczyć.
No przecież nie uwalę cię, no nie zdasz i ci się życie posypie.
I gdy mamy dwa boki i potrzebujemy trzeci bok trójkąta, to wykorzystujemy wzór Pitagorasa, czyli a kwadrat plus b kwadrat daje nam c kwadrat.
Ale ona ma warunki. Ale nieważne, nie wpłynie to na jej ocenę.
I mamy ten bok.
Jesteś moim ulubionym uczniem. Nie ukrywajmy tego.
Dzisiaj mamy 11. Więc do tablicy poproszę oczywiście numer 27.
To, że jestem niezadowolony, nie znaczy, że mam się na was wyżywać. I nie będę.
Kto się przygotował, nadal będzie miał trudności z napisaniem tego testu.
No bo wytłumaczcie mi, po co wam plastyka?
I ten manewr nie mógł się... Tak, Jasiu?
Może pan powtórzyć?
Oczywiście, a od którego momentu nie słuchałeś?
Od poprzedniej klasy?
<laughs> Mój człowiek.
Kochani, stwierdziłam, że 30 osób to jest za mało osób w klasie, więc połączyłam 3 klasy, żeby zrobić jedną gigaklasę, jednocześnie porzucić życie jak człowiek i zacząć żyć jak zwierzę, bo w was wierzę.
No to za tydzień wpisuję sprawdzian z Jagiello... Ach, już macie wtedy klasówkę. No to co, może za 2 miesiące?
Kochani, ściszę troszkę dyrektorkę, bo ona się zna.
Dzień dobry.
Nie wstawać!
Idź do toalety, idź. Tylko weź plecak, bo za 3 minuty i tak kończymy, więc po co się będziesz wracał?
O proszę, pan Spóźnialski. Siadaj, siadaj, przecież cię nie zapytam. I ochłoń trochę.
Miejcie się na baczności, ten test będzie mega trudny.
Aj, gdyby głupota umiała latać, to byłabym gołębicą.
Jak nie będziecie mnie słuchać, to moja wina. I to znaczy, że jestem nudny.
Kto nie ściąga, ten frajer!
A może se w domu taką podłogę pieprznę?
Dziś przejdziemy się na wycieczkę do pokoju nauczycielskiego. Pokażę wam go od kuchni. Chociaż kuchni akurat nie ma. No, mamy catering akurat ze Sheratona. Jest très bien.
Niestety dostałeś jedynkę. Ale jest już koniec roku, więc nie będę ci psuł ocen.
Do odpowiedzi przyjdzie numer 13.
Ale ja mam szczęśliwy numerek.
Ale ja nie uznaję szczęśliwego numerka. Ja go wyznaję.
Jesteśmy do przodu z tematami, więc zrobimy sobie wycieczkę na koszt szkoły. A co tam? Na mój!
A teraz zapomnijcie wszystkiego, czego się tutaj dowiedzieliście. Dementio Alzheimer!
Co ja tu robię z tą różdżką? Dlaczego tak na mnie patrzycie?
Inne klasy są gorsze od was.
Pani Mario, proszę przyjść jutro z ojcem.
A może mama?
Nie.
Biegać po korytarzach!
Dyrekcja wysłuchała próśb uczniów i od września w szkole będą stały automaty.
Wiecie co? Widziałem ostatnio taki dokument o więzieniach i mieli tam wygodniejsze ławki i krzesła niż tutaj u nas. I ogólnie jakieś takie lepsze warunki tam były.
Gdybym dostawała złotówkę za każdą głupotę, której was nauczyłam, to bym teraz miała 10 tysięcy złotych, a dla mnie to pfu, nie pieniądze.
No i w piątek jest ta domówka, na którą...
I co wy tutaj robicie?
No a gdzie mamy palić?
No jak to? Przecież jest wyraźnie napisane.
Dlaczego mu nie oddałeś, jak cię uderzył?
No to teraz kto uzupełni oś czasu? Słucham. Ech. No dobrze, no. Sam naważyłem piwa, no to go teraz wypiję.
Cześć, lamusy. Macie hepeta zalać?
Zjedz normalnie tę kanapkę.
No, słucham. Co się stało?
Powiedziałem, że jest friendly.
Powiedziałem, że się friendlił.
Ładnie to tak? Przyklinać jak jakiś z... To już jest koniec. Dzięki za obejrzenie odcinka. Pamiętajcie, że w Plusie macie teraz najlepszy abonament. 72 GB i wszystko bez limitu za 75 zł. Do tego możecie sobie ogarnąć nowoczesny smartfon Samsung A51 5G.
5G.